3 listopada, niedzielny poranek. Jadę sprawdzić, czy grzyby jeszcze rosną. Tym razem do lasu położonego w województwie łódzkim. Jest to Sulejowski Park Krajobrazowy. Pogoda zapowiada się dziś całkiem ładna. Będzie to raczej krótki wypad, taki bardziej ostateczny rekonesans jesienny w tym lesie, w którym i tak parę lat już nie byłem. Chciałbym po prostu sprawdzić swoje dawne miejsca, jak wyglądają o tej porze roku. Ostatni tydzień był dosyć chłodny, zapewne przez to, jak widzimy, nie ma tu za bardzo samochodów na poboczach, więc być może nie będzie też grzybiarzy w lesie. Chociaż jeszcze nie wiem i muszę to właśnie sprawdzić, czy z powodu jakiegoś innego niż nieobecność grzybów, czy po prostu grzyby już się skończyły i jadę na próżno, ale przynajmniej sobie trochę powdycham świeżego sosnowego powietrza leśnego. Jestem już na miejscu, jest godzina 9 rano. Ani późno, ani wcześnie. Wydaje mi się, że nie powinienem mieć jakichś wielkich nadziei na sukces dziś, ale mimo wszystko szkoda by było nie wykorzystać tego czasu pobytu w swoim rodzinnym mieście, mieście, w którym dorastałem. Nie co dzień mam właśnie okazję odwiedzać tutejsze lasy. A jak widzę, jest ich coraz mniej. Tutaj troszkę wycięto. Idziemy najpierw do mojego dawnego prawdziwkowego lasu. Tam dalej będą młode dęby po prawej stronie. I pod nimi zawsze było dużo prawdziwków, chociaż chyba zwłaszcza na prawdziwki jest już za późno, no ale tak jak mówię, głupio by mi było nie sprawdzić. A potem się przemieszczę w głąb lasu, bardziej będzie to las już sosnowy i tam będę szukał podgrzybków brunatnych, ewentualnie gąsek zielonek, na które szanse jak najbardziej o tej porze roku jeszcze są spore. Może gdyby nie to, że ostatnio za bardzo nie padało, natomiast było dosyć chłodno, to nawet na prawdziwki byłyby jeszcze szanse. A tu z kolei zbierałem przeważnie kozaki, koźlarze wszelakiej maści pod tymi brzozami i dębami. Czasem jakaś osika się tu też trafia. Też oczywiście tu zajrzę, ale to może na koniec sobie zostawię ten fragment lasu. No to zobaczymy.
Mówiłem właśnie o tym dębowym lesie. Przyznacie, że bardzo malowniczym. Nawet teraz, gdy te dęby tracą już liście, bardziej widoczne są pnie, dosyć rzadko rozstawione drzewa, przez co tym bardziej urokliwe i spektakularne. Już nie są takie młode wcale. Tak jak mówię, nie byłem tu ładnych parę lat, nawet nie wiem, czy nie około 10, no z 6-8 to co najmniej. Więc troszkę te drzewa też podrosły, chociaż może nie w tak zauważalny sposób, jak mi się wydaje. No to zobaczmy, czy na cokolwiek tutaj trafimy, na jakiekolwiek grzyby. Tym bardziej jadalne byłoby miło, ale nawet niejadalne, gdybym je znalazł, to już dałoby do myślenia trochę. Byłby to jakiś sygnał, że grzyby jeszcze rosną, że nie jest za sucho, nie jest za zimno. O ile nie będą to nadrzewne, które rosną nawet gdy jest dosyć sucho, ponieważ wodę sobie pobierają z drzewa, a nie z ziemi. Doszedłem już do lasu sosnowego i to takiego najbardziej malowniczego jego fragmentu, pokrytego pagórkami, co nie jest standardem w tej okolicy. I założyłem, że tutaj na pewno będzie łatwiej coś wypatrzeć, o ile w ogóle coś jeszcze rośnie, ponieważ jest bardzo przejrzysta ściółka. I nie myliłem się, nie wiem, czy wy już widzicie, ale faktycznie z całkiem pustymi rękami dziś nie wrócę do domu, bo trafił nam się pierwszy i to młodziutki podgrzybek brunatny. Bardzo ładny. Bardzo ładny. Widzicie? Piękny. Na pewno będzie zdrowy i trzeba będzie przeszukać okoliczny teren, żeby sprawdzić, czy nie jest ich więcej, ponieważ lubią rosnąć gromadnie. Niestety trochę pochopnie oceniłem przejrzystość ściółki, bo jednak ścięte fragmenty drzew troszkę utrudniają jej przeczesywanie, ale tak beznadziejnie też nie jest, bo jednak coś się od czasu do czasu trafia. Czy to jest podgrzybek? Tak, to jest podgrzybek. Taki skapciały, że nie byłem pewien, patrząc od góry. No, ten jest chyba troszkę przemarznięty i przemoczony za bardzo, ale zobaczymy, może coś z niego będzie. Tutaj rośnie sobie kolejny. Może w trochę lepszym stanie, ale jak widzicie zakamuflowany. O, ten niestety się nie nadaje. Jest nie dość, że skapciały, ale też dosyć mocno robaczywy. A z tego nic niestety nie będzie.
Ale są one dosyć młode, więc widać, że jeszcze jak najbardziej rosną grzyby. Może nie na masową skalę, może niekoniecznie w tym miejscu, ale na pewno warto jeszcze się przejść do lasu, a w moim przypadku po tym lesie warto jeszcze trochę pochodzić. A więc do dzieła, w drogę. Opuszczam ten pagórkowaty, jakże malowniczy fragment właśnie ze względu na te gałęzie zalegające na ściółce i przemieszczę się tutaj na taki bardziej płaski fragment. Może będzie jeszcze łatwiej szukać. Chociaż oczywiście każdy grzybiarz wie, że warto szukać nawet przy drodze. I tak to jest też w tym przypadku. Bo widzimy tutaj kolejnego podgrzybka. Też wygląda już troszeczkę tak nie pierwszej świeżości. O, i chyba nic z tego nie będzie. Już czuję, jak nóżka jest miękka. No niestety. To faktycznie nie jest ten moment. Nie sądzę, żeby był on smakowity, więc niestety musi zostać. Tego jednego wcześniejszego też wyrzuciłem, zebranego, bo okazał się robaczywy. I efekt jest taki, że po pół godziny mam dwa podgrzybki nadające się do spożycia. Mogło być gorzej, ale szału też nie ma. No nic, szukamy dalej. O, tutaj mamy kolejnego, ale ten też chyba nie będzie. Chociaż ten może się nawet nada. No, zobaczymy. Przetnę go i sprawdzę. Idę dalej. Kilka minut później stan wygląda tak, że podgrzybki są teraz 4, a przede mną chyba największy dziś, przynajmniej dotychczas, jeszcze nie kończę grzybobrania dzisiejszego. Okaz też podgrzybek, chociaż chyba podjedzony i obawiam się, że nic tu z niego nie będzie. Ale kto wie, sprawdźmy. Chyba nie jest źle. Nóżka jest jędrna. Może nie będzie robaczywy. Nie jest skapciały tak jak tamte o dziwo młodsze. No to pozostaje szukać dalej. Las jest piękny, pachnący, lekko mokry. Bardzo przyjemny spacer. Bez względu na to, ile uzbieram. Zaledwie kilka metrów od tego podgrzybka, który wam przed chwilą pokazałem, rośnie kolejny, a chciałem go pokazać, wiedząc, że to się robi może monotonne, co chwilę nagrywam jakiegoś podgrzybka i każdego może nie będę nagrywał, ale żeby pokazać, jak ciekawy kształt może przybrać nawet najbardziej znany wam pospolity gatunek pod wpływem konkretnych warunków atmosferycznych, pod wpływem zimna, deszczu Właśnie mrozu. Kapelusz ma bardzo ciekawy kształt dzięki temu. Wcale nie jest jakiś skapciały mocno. Natomiast na brzegach coś dziwnego się już podziało. Ale zdaje się, że będzie jeszcze się nadawał do konsumpcji. Wszystkie te owocniki wyglądają, te zebrane przeze mnie do tej pory dzisiaj, może nie najciekawiej, ale pachną bardzo aromatycznie i myślę, że mogą dać sporo smaku, o ile tylko nie są robaczywe. Mamy nowych dzisiejszych rekordzistów. Nie wiem, czy już ich widzicie. W rogach ekranu dolnych oczywiście dwaj bracia sobie rosną. Ten większy i z drugiej strony rośnie sobie niewiele mniejszy. No, przestaje to wyglądać jakoś bardzo żałośnie, jeżeli chodzi o stan mojego kosza. Najwidoczniej nie jestem szaleńcem, że wybrałem się dziś na grzyby, a przynajmniej nie jedynym. Jak widzicie, pierwszy napotkany dziś grzybiarz. A obok tamtych dwóch braci tak zwanych rósł sobie trzeci. Pewnie go dostrzeżecie na nagraniu, ja pewnie potem też na ekranie komputera. Więc żebyście nie mówili i znowu nie pisali w komentarzu minąłeś, <laughs> to sam się przyznaję, że on tam był i został zerwany. Jest w sumie jeszcze ładniejszy od tamtych poprzednich, bardziej jędrny. Dobra, teraz muszę trochę porywalizować z tamtym gościem i się skupić na szukaniu. Szukanie szukaniem, ale zobaczcie, jaki ten las jest piękny. Dawniej tego nie doceniałem. Miałem na co dzień taki właśnie las w pobliżu, ale z czasem zaczynam doceniać nawet nizinne lasy sosnowe, zwłaszcza takie z malowniczą domieszką dębu, dzięki czemu zyskują na kolorystyce jesienią. Bardzo przyjemne miejsce. Był grzybiarz, teraz jest biegacz, więc w lesie ludzie są. No i jestem też i ja, i są też grzyby, przynajmniej symbolicznej ilości. Jak widać, nawet młodziutkie się trafiają. Więc jak najbardziej podgrzybki nadal rosną. Jest już ich może mniej niż było jeszcze 2-3 tygodnie temu, kiedy trwał wysyp na całego podobno w centralnej Polsce, w lasach sosnowych nizinnych. Gdy u mnie w okolicach Krakowa już nie za wiele rosło.
Ale tutaj, jak widać, wciąż jest nadzieja. Jeżeli się jeszcze troszkę ociepli, to kto wie, może jeszcze sypnie podgrzybkami w tym roku. A jak nie, to zostaną nam gatunki zimowe, o których też będę Wam opowiadał, odwiedzając las zimą. Zmierzam już powoli do samochodu, ale oczywiście po drodze się rozglądam. Oczywiście idąc przez las nadal. I nie na próżno się rozglądam, bo mamy tutaj <coughs> najbardziej owocne w podgrzybki miejsce spośród wszystkich dzisiejszych. Jest ich tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć póki co naliczyłem. Jeden jest nawet przewrócony lub wyrwany, trudno powiedzieć, czy to zwierzę przechodziło tędy. Tu mamy drugiego. Tu mamy jeszcze kolejnego koleżkę. Ten jest bardzo ładny, dorodniejszy. Chociaż po nóżce czuję, że mięciutki, że chyba może nic z niego nie być. I jeszcze tutaj. Były takie trochę wszystkie zakamuflowane. O, ten to ma nogę solidną. Ten z kolei jest zdrowiutki. Ten jest ładny. Chyba nawet najdorodniejszy dziś. O, jest jeszcze jeden. To odnośnie tego, że wspominałem, że podgrzybki lubią rosnąć gromadnie. No i tak często się zdarza, że jak już się trafi na jednego, to będzie ich kilka lub kilkanaście w pobliżu. Być może jeszcze czegoś nie zauważyłem. Pewnie potem na filmie zwrócicie mi uwagę na to, <laughs> że dopatrzyliście się na ekranie jeszcze jakiegoś. No, o, na przykład tu. Ten też jest bardzo ładny i wydaje się, że obok ktoś wyciął albo wyłamał, wyrwał. Trudno powiedzieć. A tutaj o, one się tak rozpadają. No, najzdrowszy to ten może nie być. Zobaczymy go potem po przecięciu szczegółowo. Może coś się uda. Jest jeszcze jeden. Całkiem sporo jak na jedno miejsce. Tylko właśnie trzeba się dokładnie rozejrzeć. Zaraz to zrobię jeszcze na spokojnie, już bez filmowania, żeby faktycznie tutaj czegoś nie zostawić, skoro już trafiłem w taki rewir owocny w grzyby, to trzeba go dokładnie sprawdzić. A tam na wprost mamy sarnę, którą spłoszyłem i która pewnie zaraz odbiegnie dalej. Patrzy na mnie. Nie wiem, czy widzicie. Między drzewami na środku ekranu. A i pobiegła.
Tak więc również dla takich spotkań warto się wybrać do lasu. Przyjemnych o tyle dla mnie, o ile może nie dla sarny, ale też krzywdy jej wielkiej nie zrobiłem, niechcący przepłaszając z jej legowiska. No zobaczmy, czy jeszcze coś się trafi. Już powoli w drodze do samochodu, ale nadal z nadzieją, że jeszcze las nie powiedział ostatniego słowa, jeśli chodzi o grzyby dziś. Taki zdawałby się średnio ciekawy fragment lasu. Równiutko ściółka przysypana liśćmi, trochę sosen, a jednak coś się może trafić. I trzeba być otwartym na takie właśnie niespodzianki, jak podgrzybek brunatny tutaj. Całkiem łatwy do wypatrzenia się okazał i też całkiem zdrowy, biorąc pod uwagę dzisiejsze średniej jakości ogólnie podgrzybki. Jest ich teraz tyle. Tak to wygląda. Kosz jest bardzo duży, no ale mimo wszystko te zbiory imponujące jakieś bardzo nie są, ale też, jak mówiłem na początku, na nic szczególnego nie liczyłem. Bardziej jest to spacer i taki rekonesans grzybowy. Żeby nie było, że dziś tylko podgrzybki i podgrzybki, to przerwijmy tą nudę, notabene inną nudą, ponieważ mamy tutaj gąsówkę fioletowawą, sztuk dwie, jadalny grzyb o wdzięcznej łacińskiej nazwie lepista nuda. Wpadająca w ucho, prawda, nazwa. Przyznam, że nigdy go nie jadłem, chociaż znam wielu grzybiarzy, którzy go jedzą i bardzo sobie go cenią. Byłem zrażony przede wszystkim tym, że zawsze mi się trafiały bardzo robaczywe, obrzydliwie robaczywe wręcz owocniki z wielkimi robalami paskudnymi. Ale może tu będzie inaczej, zaraz zobaczymy. Jest to grzyb uprawny, rośnie na resztkach roślinnych. Jest nie tylko jadalny, ale można go wręcz uprawiać sobie w ogródku na przykład. No i zobaczmy, czy nadal wygląda to tak odrażająco. No nie, tu chyba nawet robali nie ma. To kto wie, chyba dzisiaj pierwszy raz skosztuję lepistej nudy, czyli gąsówki fioletowawej, ale się ograniczę chyba do kapeluszy. No, tu niestety dokładnie tak to wygląda, jak zapamiętałem. Paskudne robale w środku widoczne. Jeśli was to nie obrzydza, to możecie się przyjrzeć dokładniej.
A to na wszelki wypadek przekroimy jeszcze to może. Bo tu też w sumie może być jeszcze jakaś niespodzianka. Nie mam jak aparatu sobie ustawić, żeby to sfilmować. Przepraszam za te problemy techniczne. No nie, tu jest w porządeczku. A więc spróbujemy. Podsmażę ją może na maśle i zobaczymy. Zdaje się bardzo takim wodnistym gatunkiem. Kapelusz jest taki przebarwiony jakby pod wpływem wilgoci. Dlatego jakoś nigdy mi się nie wydawała również z tego powodu atrakcyjna, smakowita. Ale spróbujemy. No zobaczmy, czym jeszcze las mnie dziś zaskoczy. Udało mi się po drodze zebrać przed chwilą jeszcze kilka podgrzybków. Wracam teraz przez fragment porośnięty przede wszystkim brzozami i dębami. Licząc tutaj, że a nuż czasem jakimś cudem się trafi jeszcze jakiś koźlarz albo chociaż kania. A kania właśnie się trafiła, ale niestety w stadium tak zejściowym, że no, nawet nie rozważam ani przez sekundę jej zabrania i konsumpcji. Niech się rozsiewa. Zostawimy ją. Taki stary grzyb też ma swoje znaczenie w przyrodzie. No i zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze można trafić. Jak wspominałem przed chwilą, parę podgrzybków dozbierałem i wygląda to teraz tak. Już jestem coraz bliżej samochodu. Przy samochodzie zrobimy podsumowanie krótkie i powoli będę wracał. Teraz chciałem Wam pokazać nie tyle konkretny grzyb, co jego resztki, żeby pobudzić Waszą wyobraźnię do tego, co też w podpiotrkowskich lasach rośnie. To były solidne prawdziwki. Zostały nogi. Kapelusz albo ktoś wziął, albo może też odpadły ze starości. W każdym razie widać, jak duże były. Ten scyzoryk ma bodajże 8 cm. No to były srogie okazy. I wcale nie jakieś chyba bardzo, bardzo stare, tak szczerze mówiąc, więc kto wie, kto wie. Prawdziwki nie są jeszcze wykluczone w tym sezonie. Gdyby się ociepliło, wystarczyłoby właściwie prawdopodobnie, no może przesadzam, ale jest nadzieja, że wystarczyłoby parę przynajmniej ciepłych nocy i mokrych parę dni wilgoci przy dodatniej temperaturze, zwłaszcza nocą, żeby jeszcze coś ruszyło w tym sezonie z grzybów letnio-jesiennych.
Kto wie, ruszajcie w las, sprawdzajcie, monitorujcie. Jest jeszcze nadzieja. Niby prosty, nizinny las, a zauważcie, jaka tu jest różnorodność. Co prawda są to bardziej sektory niż jakoś las mieszany, ale mieliśmy właśnie buki, mieliśmy dęby, mieliśmy sosny, a tutaj mamy brzozy, też całkiem malownicze, z domieszką buka. Więc niby piaszczyste gleby nizinne województwa łódzkiego, a nie są aż tak ubogie, żeby rosły na nich jedynie sosny. Świerki też były wcześniej, chociaż te buki są tutaj najbardziej właśnie wymagającym gatunkiem, świadczącym o tym, że te lasy są wbrew pozorom całkiem różnorodne i ciekawe. Przede mną już tylko właśnie ten fragment brzozowy. I jeszcze tylko tu właśnie się troszkę przejdę, licząc troszkę, wow. Nie jestem wylewny, a w reakcjach natomiast troszkę mnie zatkało, bo naprawdę to nie było udawane, <laughs> ale właśnie w tym momencie znaleźliśmy również piękne prawdziwki. Ale na to to zupełnie nie liczyłem, szczerze mówiąc. Owszem, troszkę o tym ględziłem, miałem jakąś tam może nadzieję, ale tak realnie to wow. No, przyznam, że jestem w szoku. Młodziutkie, piękne prawdziwki. Zaraz im zrobię zdjęcie i dopiero je wyrwę, bo aż ciężko mi uwierzyć. Wow, ho, ho, ho. No to nie wiem, co teraz <laughs> robić, bo planowałem już wracać, ale teraz jestem zupełnie w kropce. Teraz wypadałoby bardziej ten las spenetrować, na to za bardzo nie mam czasu niestety. No i ten. <laughs> Niby prawdziwek zwykły, nie robi to jakiegoś super wrażenia, ale jednak o tej porze roku naprawdę w takim dniu, gdzie zbieram takie resztki podgrzybków lekko skapciałych, dwóch pięknych młodych prawdziwków się kompletnie nie spodziewałem. No i cóż, pora wracać. W lesie spędziłem trochę ponad 2 godziny. Efekt jest taki, jak widzicie, 25 podgrzybków brunatnych. Jedna <laughs> lepista nuda, już się trzymajmy łacińskiej terminologii, bo jest bardziej wdzięczna. No i te dwa prawdziwki na koniec. Śliczne, których też się bardzo cieszę. Chociaż najwięcej radości miałbym właśnie z podgrzybków brunatnych, gdyby były jeszcze w trochę lepszym stanie. Bo może to jest to kontrowersyjne, co powiem, ale dla mnie są dużo smaczniejsze niż prawdziwki. Bardziej aromatyczne, grzybowe, wyraziste. Prawdziwki są delikatniejsze. Tak więc dzięki, że towarzyszyliście mi przynajmniej wirtualnie, trochę po fakcie, <laughs> w moim spacerze. I do zobaczenia następnym razem. Na koniec jeszcze mogę powiedzieć, że Opisy zarówno tych zebranych przeze mnie gatunków, jak i ponad 300 innych znajdziecie w moim internetowym atlasie grzybów o jakże intuicyjnym adresie grzybofil.pl. Dzięki, cześć.